Beltuś, nagrywam teraz Puppet Football League. No i będziemy grać Barceloną. Oczywiście Barceloną. Oczywiście i Epikiem. Będziemy, Antis Inter. Epikiem. Ha, gol, dobrze. Inter jednak się przyda. O kurde, robi gola. A patrz to teraz, jak mu strzelę. Ziomeczki, patrzcie, jak mu strzelę, no. No i teraz z góry przepraszam. Z góry przepraszam za te dźwięki. Za te dźwięki w tle, ale no. No ale no. Trzeba. O, dziękuję ci! Kurde. Ja, tak, nie. I czemu to? No i kurde, teraz się wkurzyłem, no. Gitara się ma 4-4. No wiem, że w takie, zaraz powiecie, że w takie dziecinne gry gram. No ale no wiecie. Trzeba coś sobie pograć. <laughs> Jakie to fajne. <laughs> Można się, to jest gra na nudę raczej. Ej, zablokowałem się w bramce i kit. Szybko! Odporność. Odporność. Nie mam. Nie mam odporności, ale patrz to. No i 7, 7, 6. Nie, no 7, 6. Ale on mi strzelił. No 7, 7. No właśnie tak to się robi. Ły kurde. Ły kurde, jakbym mu strzelił gola, by było fajnie. Nie! Kurde, kurde, prawie mi strzelił. A ja mu strzeliłem pięknego ósmego gola. O, kurde. Kurde, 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 kurde! On ma 9. 9, 9. Decydujący gol. Decydujący gol Mariolki.
Ja czasu nie widzę. Ja czasu nie widzę. Remis. No i remis. No i dobra. Reklama. Naprawdę reklama. O bo. Dzisiaj gramy Puppet Football League Spain. No i już to mówiłem, jak jestem idiota. Dobra. No i zagraliśmy sobie przed chwilą meczyka. No meczyka sobie zagraliśmy. Teraz będziemy oczywiście grać znowu z kimś, ale nie wiem z kim jeszcze. Nie wiem, z kim będziemy jeszcze grać. O kurde. O kurde. O kurde. Dobra, to będzie łatwe. No łatwe. Git. <laughs> Jak on to robi? Przecież on sobie zaraz strzeli gola. O Boże. 2-1. Łe, kurde. Nie. I co? Pedale. Łe, kurde. Puh. Luta, widzicie, no odbiła wam mojej główki pięknej. I gol główką. 4-1. Pół. Pół, kurde. No, 2, 4, 2. Uuu, ci pani. Ja to obraniam, ja to obraniam, ja to obraniam jak dinozaur. Ja to obraniam. Ja to... Ej, obaluj. Lut, lut, lut. No czemu to? O nie, o nie. Uj, i co, i co? No 4-6. Teraz mnie wyprzedzi, ale hit. Ja wolę wygrać to. 6-5. Bum. No, kurde. Patrz. Kurde, strzelił mi gola. Jak? 6-6. 7-6. On ma 7, ja mam 6. O nie!
O, nie przegram. Przegram. Nie, jest! Remis. Teraz ciekawe, z kim będę grał teraz. Jestem. Co? Naprawdę? Maskotką? Ich maskotką? Puh! Zichos, to przecież on grać nie umie, ta maskotka nie umie grać przecież. O nie! <laughs> Ło! O, panie, nie, nie! Nie! O nie. Bu! Bu, bu. Bu, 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 bu. Bo ja 6, 2, 2, 6. Z prostego mi wolno. Puh. No i oczywiście piękny gol. 3-7. 8 minut trwa odcinek. Nie! Nie! Jeszcze mi nie trafił! Jeszcze mi nie trafił! Jaki idiota! <laughs> Idiota fuj. Puh. Nie! Trafił mi pierwszy raz 4-8. O Boże. Ej. No. 9-5, spokojnie. Ja na spokojnie to wygram. Ja na spokojnie, jeszcze mam czas dużo. Jeszcze mamy 26 sekund. 25 sekund. No, 5 golami prowadzę. No to wiecie, no. Tam strzelę sobie, no. No i strzeliłem. No i 12-6. 6 goli prowadzimy. Nie! Je, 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 je. Gol! 6 golami prowadzimy. Prowadzimy. Zwycięstwo, no. Pięknie ja zwyciężył.
No, dobra. Co? No, wciąga ta gra. Bardzo. Jeszcze tutaj jest napis nawet. Piłka nożna 2016. Strzelaj bramki w najbardziej wciągającą grę w piłkę nożną. No dobra. Na tym właśnie kończymy. No i na razie. Cześć.